Jestem MagicPlayerPL, to jest K cztery Milry. O.
Narka.
I dziu dziura w fabule. Tak. Ja tak.
Co dziura w ogóle? Trochę grałem w Magicu, Magicowi się chciało coś innego ostatnio. W ogóle i tak nic nie...
No i trochę, trochę, trochę Kamil poekspił, ja zmieniłem postać, Kamil też zmienił postać. Kamil, Kamil wbił level lub dwa.
Ja to pokazuję.
Może nawet szesnaście.
No, ja, ja zmieniłem postać, ja już to mówiłem na Epic Battle Fantasy.
Tak.
No i te...
Kto jest na bieżąco, ten wie.
No. Kto ogląda wszystkie filmy, komu się chce, ten wie.
Nie no, jak ktoś oglądał Iampa, to w ogóle szacun do gościa, że mu się chciało. A jak ktoś obejrzał, to pewnie takie rozczarowanie, że nie, dlaczego takie zakończenie.
A
Nie no, niestety nie, nie udało mi się dojść na, do najfajniejszego bossa w grze, więc sorry.
os ostatnio...
Czy do ostatniego.
Gdzieś...
Oszy! Kuźwa, kań! Nie!
Ostatnio nie było filmiku, no ale chyba wiecie, że
Oh shit.
Ultra Rapid Fire na LoLu, dawno, długo oczekiwany tryb.
Jezu, jak mi ścina! piętnaście F P S-ów.
No ja się. Why?
Go, ganiają mnie! O, w ogóle przywołało mi Kamila. Lol.
Ja tam ciągle korzystam z Magica.
Ja będę musiał za załatwić innego peta.
Też jakieś dać.
Znaczy, chciałem jakiś... O! Przyszły! Giń! Jezu, osiem F P S-ów. osiem F P S-ów, Boże.
Nie wiem dlaczego.
O nie, zabił mojego psa.
Zaraz nie zabiję.
Nie, nagramy tak z, z dwa odcinki.
Może.
Jeszcze bym chciał nagrać ten dobry ending i Ampa. A to może mi się za pierwszym razem nie udać.
Czemu to sobie nagle też stanął w miejscu?
O, fajnie.
Czekaj.
Dla Warriora.
Właśnie, wszystko co ja mam dla ciebie muszę dać.
Znowu? Ile ty to nazbierałeś? Panie. Plus siedemdziesiąt, Boże.
Chyba nawet jeden swój y, pierścień ci wyrzuciłem.
A ta, plain silver ring, to, to ci oddam.
No.
A i gold, gold ring to też do ciebie jest też.
Nie, a w sumie. No.
Nie, bo do mnie są bransolety, a nie pierścienie.
No ale pierścienie też masz przecież. Left ring i right ring.
Ta, ale to nie są te, wiesz, takie typowo dla mnie.
To jest jeszcze dla ciebie.
Kamil, ty... No. Uratowałem heala. Znaczy, dlatego, dlatego chcę go zmienić.
To jest dla ciebie.
To będę wchodzić ci, po, wchodzić ci pod heala.
Dobra. Ten, już ten.
Bransoleta. K, K to jest spoko. Ten.
Ja tak mam zawsze, jak gram w tego, to zawsze mam y, strasznie dużo itemów.
No.
Żebyś wiedział, ile ja mam teraz itemów.
Ile to masz golda w ogóle? Jezus Maria, dlaczego mi tak tnie? Ech, nie mogę sprawdzić teraz, co mam w tle odpalonego. Czy może sprawdzę ustawienia. Może, może jakoś obniżę. Zmniej, zmniejszę dystans renderowania, bo chyba to podniosłem.
Dobra, ale pięć minut już tu jesteśmy na spawnia ten. A nic nie zrobiliśmy.
Może...
I tak, jest, póki jest wcześna godzina, to chyba, wiesz co myślę, żeby zrobić?
Na, na tę, na misję...
Iść na zachód. Czyli po prostu ten. Naraz się na inny kontynent, bo to chyba nudne będzie, jak będziemy na inny kontynent.
Idziemy na, na dziki zachód.
Dziki, dziki, dziki.
Dziki, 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 dziki zachód.
Jak to było?
Bolek i Lolek? Chyba.
Ty! A czekaj, czekaj lat temu?
I to było akurat tam, gdzie, mi, gdzie mieli głos, z tego co pamiętam.
No, chyba tak. Ja to nie oglądałem pięć sześć lat, ale to jest takie strasznie dziwne uczucie.
Ja mam to na płycie.
Ja, ja chyba też mam nawet y, gazetę z tego.
Jeszcze mam ten, jak dookoła świata było. To też mam to na płycie.
Ale takie dziwne masz uczucie, jak ten. Jak nie oglądasz czegoś przez kilka lat, a potem nagle pamiętasz rzecz z tego.
Nie no, to było fajne.
No, muzyka była fajna, szczerze.
W ogóle całe było całkiem fajne. Ale Kamil, ty używasz tego triku, że tak szybko ten? Czy ja po prostu zostałem w tyle? Aha. Ta epicka prędkość Kamila.
I dlatego zostałeś... I dlatego zdo... I dlatego zostałeś w tyle. Widzisz?
Słyszę, że ktoś się napierdala. Jacyś magowie.
Ja chyba na ciebie zaczekam chwilkę.
Ale piękny dzień. Tak, tak bardzo pada. Drugi kwiecień. Boże. Śnieg pada.
Gdzie śnieg pada?
No. Po prostu to jest na najlepiej. Jest, jest początek wiosny, śnieg pada.
U mnie ostatni śnieg padał. Grad. Przez dwa dni. Chyba przedwczoraj i przedprzedwczoraj.
Się u mnie też wczoraj padał i chyba przed, przedwczoraj, ale wciąż pada.
Grad?
Przed... Jezus Maria. Przed, przedwczoraj.
Ale grad?
Śnieg.
No ja mówię o gradzie.
No ale zasadniczo to był jak... No wiesz, taki twardy. Ale to wciąż był śnieg, więc... Taki ciul.
Wow, jaki wielki zamek. My chyba w nim byli.
Ło. Luju, znalazłem cię.
O nie! Uciekać, fajnie wyglądasz nawet.
Yeah.
Nie te...
Te, te, te niebieskie naramienniki takie piękne.
No to cześć.
Nie. Boże. Od, odpalił już kuźwa turbo w dupie i leci.
No, dla tych, co nie wiedzą, o co chodzi, no bo w tej wersji to jest chyba na... Nie, nie jest chyba najnowsza, bo gdzieś
Nie, na pewno nie jest najnowsza.
gdzieś można było obracać, yy, obracać swoją lepszy, prawda?
Człowiek... Mhm. Po prostu te, ten piękny bug.
Ale ten, w tej wersji możesz, można tak skakać y, rangerem, że on y, po prostu jak pierwszy raz skoczysz, to potem drugi, kolejne skoki masz takie same jak pierwszy. No, przewróciłem się.
O, żelazo. Łapka w górę, komu rozwaliło uszy.
A co zrobiłeś? A co?
Le level up. To jest ten sam dźwięk, co jak jest ten, zmiana czasu.
Czekaj. Łapka w górę, łapka w górę, kto nie żyje. <laughs> No widzisz? Teraz...
Po prostu jeszcze taka pochwała za grobu. Stary, zabiłeś mnie. Brawo.
<laughs> Łapka w górę, kto nie żyje.
I tu taki Jan Paweł drugi łap, łapkę w górę daje. Nie, dobra, to już za daleko poszedłem.
No to jest tak.
W obydwu sensach.
Nie, Ma- Michael Jackson już prędzej. Michael Jackson w- widzi to i daje łapkę w górę, bo on, on no wiesz.
Tak teraz będzie było dziwne. Ten. Zepsułeś to wszystko, ale tak nieudolnie próbujesz to naprawić.
Tej, do kogo jest Cereal Bar?
Serial? Tak?
No.
To jest chyba do tego, do...
To jest Czerwony Zamek.
Serial Bar? Nie wiem. Właśnie, miałem ci... Czekaj, ty masz... Mogę dać na szóstym poziomie.
Jestem na siódmym już.
No ale tylko kot. Znaczy ja, ja patrzyłem tak, no bo mam też Ola na trzecim i Crowa na trzecim, a Lemon Beetle mam na dziesiątym już.
Ale ja sam załatwię peta. Mam tyle jedzenia, tak muszę wiedzieć do kogo jakie jest.
To się Wiki kłania, ale to między odcinkami. Ty nie odpalisz, bo wtedy ci nagranie nie odpalę, bo wtedy doginę. Je! Jak przeskoczyłem daleko, nie, nie! Jak uwielbiam tak skakać, tylko potem tak strasznie.
Ja w ogóle sobie muszę tam da dać w, spi wspinaczkę, bo chcę mieć hang gliding. Nie, czekaj, chcę?
Ja...
To ja może chciałem teleport zrobić.
Teleport chciałeś zrobić.
Ej, no właśnie.
Już mógłbyś mieć teleport, gdyby nie to, że masz peta.
Niestety, chciałem, chciałem mieć ujeżdżenie Kamilów. <laughs> To miało tak zabrzmieć.
On... Czek, mam nadzieję, że nie jest tu... Hmm, jeszcze kawałek został.
Teraz mnie tak łatwo nie będą zabijać. Już Kamil?
Mhm.
Czekaj, właściwie to jak to działa? To jest sowo. Aha. Bęcik krusa, nie no. Czekaj, może, może to jest do ten, do sowy. Nie, do sowy jest coś innego, ale warto spróbować.
No znowu nie.
Ale po co mi chocolate donut? Przecież ma, mam i tak kreta.
Nie wiem po co.
O, Plane Runner. A nie, nie mam do niego. Fuck. Ja, ja mam do alpaki przecież. No, bardzo chętnie.
Czy chyba ty masz, Kamil, coś do Plane Runnerów, co nie?
Ja mam takie jedzenia, słuchaj. Yy, czekaj, bo tu nie tutaj widzę.
Kloszoppracz.
Ja mam yy, Blackberry Marmalade, Strawberry Cocktail, Soft Ice i wafle.
Mhm. Ty masz do pingwina coś, ale...
No ja wiem. Pustynia. A widzisz? Dziki Zachód. <laughs>
Boże. Aż się odcinek będzie tak nazywał. Mega alpaka!
Gdzie? O ja cię.
Tu, tu gdzie ja jestem. Alpakozord. Idę go, idę, idę, idę ją stłuc.
Me, mega, to jest mega alpaka. Ja szybko otwieram mapę, gdzie? A tu jesteś w połowie drogi dopiero.
Boże, to jest alpaka nekromanta.
Iść do ciebie?
Jak chcesz.
A dobra, cofnę się, nic mi się nie stanie chyba.
To jest alpaka nekromanta po prostu.
W ogóle no dziwne, bo wiesz, bo bossy mają więcej klas niż... Yy... O, widzę. Alpa, tylko. A spróbuj ją przejąć, jak ty masz alpaki.
E, ale ja mam do białej alpaki.
Mm.
To jest zwykła.
Gdzie ty jest? Ja tu też znalazłem ten alpakę.
Mega, Megazorda alpakę?
Gejzel się nazywa. To wiesz, to ja może ją zabiję przy ciebie.
Nie no, ja już zabiłem moją alpakę. Się, się nazywał, się nazywał Kurdara.
Ja swoją prawie. Moja alpaka to mag.
Nurkuję. Hehehe. Tonik, kuźwa. Nie no.
Wind Spear plus pięć.
Dobra, krzaczek, krzaczek warto rozwalić, jak się jest magiem.
Tu są kolejne plane runnery.
To w ogóle ile ja mam mocy aktualnie? E, dwadzieścia cztery, to co ja mogę założyć? E, te świecz przedmiotu od ciebie to żaden. Chyba miałem, chyba miałem coś na dwadzieścia cztery, czy może to było na dwadzieścia dziewięć?
Ja...
A nie, mam, mam coś. Ła, to, to jest chujowe. Hmm. To mogłem w sumie wziąć. No, wezmę.
Ja pamiętam to kiedyś yy, z Hubertem. Ten, yy, graliśmy w Cube Worlda i na pustyni chyba, pustyni chyba, albo dżungli, nie wiem, nie pamiętam. Znaleźliśmy taką piramidę, co jak już była misja, to można tam było zdobywać legendarne rzeczy.
Lol.
Terrier. Boże. A gdzie, a, nie, a gdzie są szkockie terriery? Bo tego też właśnie szukam. Szkockiego terriera.
A ja szukam wody.
Na pustyni.
Ja się wrócę kawałek. Nie, bo nie jestem na północy, wróciłem się kawałek po ciebie.
Aha. O, kuliki.
Złapię wszystkie.
Wigwam. Kulik one.
Pamiętam, że kiedyś znałem całą tą y, piosenkę z Pokémonów. A kto kiedyś jej się nie uczył? Każdy kiedyś chyba oglądał coś z Pokémonów.
No. Jest szkoda, że teraz są te całe te Pokémony Black, White. Ja sobie obejrzał, szczerze mówiąc, te, te co jak, były, jak była jeszcze Dawn albo Misty.
No, nie, no właśnie te początkowe, te...
Bo teraz to... W ogóle Brocka się pozbyli, to już w ogóle jest chłam, jak, jak nie ma Brocka. No tam jeszcze bez Misty to można było jeszcze, ale Brock... Pozbyli się Brocka. Już nie jest tak fajny. Rozumiesz, o co mi chodzi.
Mhm. Nie wiem, ja już Pokémonów nie oglądam. Ja pamiętam, oglądałem pierwsze odcinki. I to jak aż...
Znaczy też w pierwszych, w pierwszych odcinkach był Brock i o to mi chodzi po prostu. Wiesz, ten co nigdy nie musiał walczyć, bo miał cały czas zamknięte oczy. To wiadomo jak było z tymi walkami. Co nie, Kamil? Fuck.
Terrier! Terrier!
Jestem. Jestem. Uf, uf. Uf, uf, skurczybyku. Uf, uf.
Widzisz mnie?
Utonął.
Widzisz ten ogon?
Mhm.
Ogon psa. No idziesz po niego?
Gdzie? A, tu jest. Jej. Cześć, mały. Będziesz moim rumakiem.
No.
Jej.
Ej, halo?
I, i nazwę go... A, momencik.
O ja.
Nazwę go...
Tak, tak mi się jeszcze słuchawki nie psuły.
Czekaj.
Słyszałem cię przez chwilę tylko na jedno ucho.
Lol. Kurwa, nie.
Dobra.
Cik.
Dobra. Zmieniłem mu imię.
Patrzę na tę lilię wodną.
Kamil, zobacz, jak, jak nazwałem go.
Stefan. To ona ma tak go całkowicie Stefan Bajeczny.
Jak chcesz.
Pro, propos pozdro dla Stefana.
Niech, niech, niech. Nie powiem mu, kiedy jest, niech obejrzy.
Pozdro dla Stefana, dla naszego pieska.
A, nie, nie mogę zrobić spacji od tak. Nie pamiętam, jak się robiło spację. Wiesz.
Stefan, odsuń się. Ale to możesz przecież zrobić ten. Stefan Bajeczny razem. On też się nazywa przecież razem chyba.
A no w sumie. Nara. To... Nie, wol nie wolno wciskać shifta podczas tego, bo wtedy nie, nie uzna.
Ej, widzisz to? Patrz się!
Co ty robisz? Kamil, co? Boże. Stefan, co ty? Stefan szalony taki.
<laughs> Co się działo z moim psem?
Stefan szalony taki. W ogóle Stefan jest czarny.
Co się działo?
Takie spostrzeżenie.
Ej, no chodź tam na ten...
No idę na, no idę na zachód, no. Jeżdżę na Stefana.
I hop!
Ujeżdżam Stefana. Hehehe. I, i weź tu powiedz, że to nie ma podtekstów w tym.
Ale nie wiem, ja tak to, co mój pies robił.
Niestety tej alpaki nie mogę złapać. Szkoda. Niestety, jest złego koloru, ona jest czarna.
To mój...
A ja mogę tylko białą alpakę złapać.
Raz.
Tak. Tylko biała alpaka będzie godna. Ui. Porówno. O, wiewiórka. Nie. Zgarnę expa. Chodź tu. Stefan dołączy do walki. Stefan zdobył expa.
Nareszcie nie... No, myślałem, że nie nareszcie uleczysz, a tu...
Lel. Stefan, przybądź. Ale jaki szybki jest Stefan. I on też... On też lubi bić to.
Pasujecie do siebie.
Stefan zbiera bawełnę.
Ej.
Czarny Stefan zbiera bawełnę.
<laughs> Już będzie...
Nie no, będzie dislike, ale nawet Stefana usunie go po nią.
Tylko że Stefan, komentarze sobie włącz, czy coś takiego, bo my nie możemy, bo my nie możemy odpisywać do ciebie.
No właśnie, Stefan, włącz odpowiedzi. Szklane serduszko, ty, ty.
No szybko, no ile trzeba czekać?
Dużo. Stefan może jest szybki, ale nie jest aż tak szybki.
A, a ja jestem Wiedźminem, widzisz? Mam taki znaczek Wiedźmina w górnym rogu.
Lol.
I mam naszyjnik Wiedźmina.
Jakbyś miał, jak, jak,
Widzisz, mam Wiedźmina.
jakbyś miał białe... Jakbyś miał białe włosy, to w ogóle byś był...
Ale widzisz, mam naszyjnik Wiedźmina.
No nie widzę, pies zasłania.
Właśnie chodzi o te, tego psa.
<laughs> Aha!
<laughs>
Okej.
A jeszcze mam takiego Wiedźmina w lewym górnym rogu. Właśnie też chodzi o tego psa.
Boże.
Taki magic, no pies zasłania.
No sorry, pies zasłania Wiedźmina. Lol, pies, pies to Wiedźmin. A i tak ma na imię Magic. Ergo jestem Wiedźminem. Illuminati Confirmed.
Wiesz co, może najpierw chodź do miasta. W mieście się spotkamy.
On się nazywa Magic wciąż, tak?
No.
O. Czyli Illuminati Confirmed, Magic to Wiedźmin.
A wiesz co, w sumie możemy jechać razem.
Dzięki, Tomek.
Tu kaktusy. Z kaktusów pamiętaj, że też się da robić potki.
Wiem, nadlepsze.
No nie wiem. Zależy, no bo wiesz, to co masz robić potki.
Ale dwadzieścia cztery minuty.
To będzie wszystko.
Tak, musiałem.
Dobra.
Musiałem to powiedzieć.
Ja się...
No co, kończymy?
No. Czekaj, na siedząco.
Tutaj, niech, niech Stefan jeszcze zniszczy kaktusa. To ja go zjadł.
Chodź to tutaj ten. Możesz.
Lol. Czy, jakiś kuźwa czerwiec?
I tutaj zakończymy.
Co to, co to jest?
Tu ogniste.
Ogniste żuki. Żuku senpai nie bij. Nie bij Stefana! O, piętnaście expa.
Lecz.
Bij Magica, nie, nie Stefana.
Jak to brzmi, jakby to ciebie miało bić.
Ja niech se nawet mnie nie bije, no, tylko niech Stefana nie bije. Bo musi się naekspić. Dobra, więc kończymy, tak? Czy, czy może jeszcze najpierw zjem kawałek zapiekanki przed końcem?
Czekaj, no. No, odcinki kulinarne, no, odsuń się.
O, no.
Ojej. O, patrzy. Ninja.
Hmm, chyba ktoś mnie obserwuje. Ciekawe, kto to może być.
Jest. <laughs>
Nie, prawda, pa, pies obserwuje krzesełko. A sobie drugi pies. Dobra, Stefan.
No ale obróć się do mnie.
Stefan mnie obserwuje. Nie mogę.
A chociaż dobra, tak, że będziesz mnie widać trochę za, za tobą.
Dobra, komentujcie, komentujcie, subskrybujcie na razie.
Dobra, także negatywne komentarze, dislike'i, unsuby i wszystko co najgorsze. Siemka.
No, to cześć. Proszę, sir.